Witamy, witamy was bardzo serdecznie, tych najmniejszych i tych większych też. Dzisiaj przyrychtowano do was mamy bojka, kiero nosi tytuł Z Krainy Baśni Bajka. Napisał ją Henryk Sienkiewicz, a po śląsku przetłumaczyła jo. Tuż posłuchajcie. Za górami, za morzami, w dalekiej krainie czarów, przy kolybce małej księżniczki spotkały się dobre wróżki ze swoją królową na czele. Łoblazły księżniczka naokoło i zaglądały na śpiąco gębulka, a ich królowo padała.
Niech każdy z was do i jakiś cenny dar według chęci i możności.
Pierwsza wróżka schyliła się nad księżniczką i tak padała.
Jo dom ci czar piękności i sprawia, że w to wejrzy na twoja gymbulka pomyśli, że zejrzał piękny wiosynny kwiotek. Jo,
Padała drugo wróżka,
dom ci oczy przezrocze i głębokie jak tuń wodno. Jo dom ci szlak talia młodej palmy.
padała trzecio.
A jo
Godo czwarto,
dom ci wielki skarb złoty, który jest schowany w ziemi.
królowo zamyśliła się przez chwilę, po czym zwiertła się do wróżek i zaczęła godać.
Piękność ludzi i kwiatków więdnie. Świecące oczy gasną, żar młodości, a i w młodości często przygasają zalote łzami. Wichura łomie palmy, a wiater przechylo smukłe postacie. Złoto w to nie dzieli po ludziach, ten wzbudzo ich nienawiść, a w to je dzieli tymu łostowo pustka w skrzyni. Nietrwałe są wasze dary. To co je trwałego we człowieku i czym ty ją obdarzysz, królowo nasza?
Pytały się wróżki. Na to królowo.
Jo i dom dobroć. Słońce je piękne i jasne, ale kajby nie grzoło ziemi, byłoby ino świecącą bryłą. Dobroć serca je tym, czym ciepło słońca. Łona dowo życie. Piękność bez dobroci jest jak kwiotek bez zapachu, albo jak świątynia bez bóstwa.
Ôczy mogōm podziwiać tako świōntynia, ale dusza niy znojdzie w nij ukojynio. Bogactwo bez dobroci je piastunkōm samolubstwa. Nawet miłość bez dobroci je ino ôgniym, kery poli i niszczy. Wiedzcie, że wasze dary mijają, a dobroć trwo. Jest ona jak źródło, z którego im więcej wody bieresz, tym więcej ci płynie. Więc dobroć to jedyny skarb, którego nie do się wyczerpać.
To królowo wróżek padała, schyliła się nad śpiącą dziołszką, dotkła rękami od niej serca i padała.
Być dobro.